O, i witamy. Ten październikowy wieczór. Pogoda za oknem taka, że cały czas pada. Teraz już troszkę mniej, ale generalnie lało. <clears throat> Wczoraj na wieczór dostały jeść więcej, bo rano mnie tu nie było, więc nie jadły. No to żeby porcji nie omijać za dużo, to dostały na wieczór troszkę więcej niż zwykle. Przyjechałem tutaj i też im dałem jeszcze ciut, żeby też nie miały takiej dużej przerwy. A teraz mniej więcej podchodzi taka godzina, o której tam karmimy. <clears throat> No i sobie zaraz będziemy karmić. Towarzystwo wczoraj latało 25 minut wieczorem. Przed deszczem je wypuściłem. No chodź tam. Karma z z kokciwetem. Przed deszczem je wypuściłem, żeby sobie polatały. No nawet chętnie, bez zbędnego poganiania. No i sobie latały całkiem ładnie. Więc myślę sobie, że chyba nie jest źle. Zaraźloki sobie jedzą. Ostatnio sobie próbowałem odgrzebać to, co tutaj Manfred tłumaczył u jednego takiego, o, jest to tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać w tym piżu. No, generalnie to to. Ciężko to jest zrobić jedną ręką, żeby to nagrać. Nie wiem, czy to takie miałoby być, czy nie. Jak się dotknie, to ewidentnie się robi bardziej nabrzmiałe i wilgotne. Także jakiś tam sok puszcza.
<clears throat> Nie wiem jak u reszty. O, teraz ostrości nie będzie mógł złapać mój kalkulator magiczny. O, złapał. Nie wiem jak u reszty. Wczoraj próbowałem nagrać dłuższy film, poskładany tam z kilku części, z oblotu, z karmienia, z chodzenia, z tego co robię po godzinach. W zasadzie tutaj głównie co robię, ale się nie udało go zmontować, bo się pamięć w telefonie kończyła i no niestety <clears throat> muszą być krótsze filmy, bez montażu. Także oni chyba dostały dobrą dawkę przedtem, bo jakoś strasznie dużo. Też im nie mogę teraz dużo dać, strasznie, bo mi rano nie będą chciały wejść. A rano ma być znośnie, muszą latać. Taka pogoda jak jest deszczowa, <clears throat> no to na noc, na wieczór wczoraj im lałem wodę. No i dzisiaj mówię, byłem po południu, to dostały do wody aerosol doktora Brokampa na drogi oddechowe. Jakoś bardziej mi to odpowiada niż Pulmovet Centrum Zdrowia. Pulmovet jest spoko do inhalacji, natomiast do wody w moim odczuciu najlepiej się sprawdza aerosol. Też kiedyś testowałem to KMZ Pulmo, ale tutaj jakby no nie widziałem naocznych efektów, a jednak po tym aerosolu gdzieś tą poprawę widać znaczną na oblotach, intensywności treningu, czy też po tym jak te gołębie wyglądają, ich nosy i tak dalej. Chociaż teraz to mają takie, co niektóre widać, że się kąpały w locie, grzebały się, to mają takie sobie te noski. Natomiast większość ma ładnie białe. Są też takie, o, na przykład tam pod regałem ten niebieski dupkę wypiął, które już całkiem ładnie wyglądają. <clears throat> Mówię, teraz jak przyjechałem tu koło 17, no to światło im zapaliłem, żeby już miały, bo jest na dworze ciemno i tak się do 22 tu świeci. Tak gaszę. O, to jest Śnieżka albo Śnieżek po Adriana Kasprzaka gołąbku i po Arka Kłodasia. Takie podkategorie A, chociaż to niby z metkę 12 ma tam coś w sobie ze strony Kasprzaków, ale jest. Spisane były, jest tu 80 sztuk, z tego 74 są takie 3, 73 są takie ok, 7 jest takich późniaczków, <clears throat> które dopiero co wychodzą na dach. <clears throat> Ale też zależało mi po części na tym, żeby zostały, z tego tytułu, że to jest po jednym młodym z jakichś tam zamienionych łączeń. Po prostu z niektórych gołębi to jest jedyny młody, więc jeżeli się obroni i będzie, to będzie, jeżeli nie, to nie. No i co? To takie o. Muszę szybko iść, żeby żona nie krzyczała na mnie, że za długo z gołębiami siedzę, a za mało robię. Więc zaraz idę. One sobie tu zjedzą, więcej mnie dosypuję, bo no nie podnoszą skrzydełek, nie robi się ino szum, tam leży gdzieś coś trochę jeszcze na ziemi do zbierania, więc spokojnie jeszcze <clears throat> spokojnie im wystarczy, no może z garsteczkę. No i co? I też muszą latać popołudniami, też chociażby dlatego, że przyszły tydzień ja w ogóle nie będę miał możliwości rano ich oblatywać, <clears throat> więc będą latać tylko popołudniami. No i muszą umieć latać popołudniami, więc wywózki zacznę nie wcześniej niż 10, a 17 jest pierwszy lot, więc próbne kabiny raczej odpuszczam i wystartujemy prosto z pierwszego lotu, o ile towarzystwo się będzie nadawać, a jak się nie będzie nadawać, to może się uda, znaczy może się uda, może po prostu pierwszy lot sobie daruję, no zobaczymy. Nie będę tego pchał na siłę, bo to i tak nie będzie latanie na wynik, ale no jakieś tam latanie chciałbym, żeby się odbyło. No, dzieciaki mają tu chwilowy zakaz wstępu, bo rzadko są. To te starszaki już mi nie płoszą ich tu jak wejdą. <clears throat> Jędrek ma zakaz wstępu, bo on robi bam bam i je płoszy. No to oni sobie o koło moich brudnych stópek. Tak? Dziadoki. W ogóle jakoś mało się tutaj te gołębie boją stosunkowo, ale myślę, że to też jest zasługa tego, że jest ta skrobaczka na długim kiju i się człowiek tu nie schyla, nie płoszy. Ręki się są nauczone, że ręka karmi, a nie gania, więc myślę, że może coś z tego będzie. No, mam taką cichą nadzieję, a jak to wyjdzie, to zobaczymy. Także takie na ten deszczowy wieczór z pozdrowieniami.